No jest.
Okej.
Bieżon.
No co ty mi śmieciu robisz?
E!
Kibici pracownik miesiąca, proszę nie bić.
Jest?
Nie mogę, bo mnie zaraz hitniesz.
O, przechwytywanie odpalone. O, jest, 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 jest. Byczku back up.
Mam. Mam, działa stream.
No mi nie działa. Wyślij mi linka. Wyślij mi linka. Halo.
Wysłałem!
Skibidi! Weź się uspokój, it's nick problem. Brak.
Wysłałem!
Skibidi! Weź się uspokój, it's nick problem.
Weź wycisz sobie tego live'a.
Brak. Wysłałem. No już, tylko sobie problem.
Żebyś nie słyszał.
Czat mi się brak.
Wysłałem! Kibicki pracownik miesiąca.
Powiedz mi, czy widać zaraz Minecrafta.
To wejdź w Minecraft.
Jestem już.
Czekaj. Bo live'y zazwyczaj mam trochę opóźnienia.
No wiem.
Widać, widać. Muzykę sobie jakąś w tle puść.
A jak to się robi?
Na YouTubie w tle puszczasz.
Ale jaką wypuścić?
Nie wiem. O, jestem skibicki pracownik miesiąca.
A masz jakąś playlistę?
Nie, ale ja sobie właśnie będę jakąś puszczał.
No ja mam na Spotify, tylko że mnie wylogowało.
O Boże.
Jezus.
Źle się z tym czuję, że to słucham.
Dobra. Jestem na cheatach jak coś.
Słychać na... Słychać, chłopie.
Debilko. Nie, ty chcesz naprawdę przekopy dostać?
Misiu. Misiu, nie.
No weź ty się ogarnij, psie.
Misiu.
Jezu, typie, weź się ogarnij.
Misiu.
No weź się ogarnij.
Misiu.
Tepamy.
Dobra. Kto i ty, tepa.
Jest to ci tak, to mam w dupie.
Nie odzywasz mi. Piesku.
O kurna, wytepuję to lipa.
Piesio.
Kurna, wytepuję ten Horus, naprawdę. Trzeba tu zabudować wszystkie drogi ucieczki. Takie dalsze.
Co?
Trzeba tutaj zabudować wszystkie takie ucieczki. Niech se wytepuje Horusem, tylko takie wszystkie ucieczki dalsze, takie żeby już za naszą działkę.
Powiedz coś.
No halo.
No.
No.
No i dobrze.
Zamuruj wszystkie drogi ucieczki.
Bobo wita, wita, ma.
Nie, nie!
Planina Horseby. Czy ekwipunek.
A tak się jak przez to w sumie wytepa Horusem.
O kurde.
No głupi jestem.
O kurde.
Co?
Smocze rzeczy są drogie.
Czemu tak myślisz?
Idź sobie na spawna i zobacz.
No tam smocze odłamki jakieś to są.
No. Idziemy razem. Ej, mam smoczy miecz.
Jak?
Drugi. Nie wiem właśnie skąd, patrz. Myślałem, że to jest zwykły. Ale patrz na jego enchanty.
To nie jest smoczy, tylko ten.
To jest smoczy.
To jest kresowy, nie smoczy.
No to kresowy. Ja na to mówię smoczy. Cena bita.
Ale jutro będzie nocka.
Twój ta
Tepa, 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 tepa! Ty dwóch tepłem.
Spokojnie, wyrobisz.
Nie, ja sobie ten... Zabijam tego bez itemu, żeby mi nie przeszkadzał. No nie bij ze mną! Stakujesz mi hity!
Ja go nie biję. Ej, bo nie włączyłem. Weź streama szybko wyłącz.
Czemu?
Bo ty na cheatach jesteś.
No ja specjalnie, ja wiem.
Serio?
Tak.
Dobra, to lejemy.
Ale nie ze mną, Horuseje. Wyceka go, wycykało go pod ciebie. Mógłbyś go nie bić ze mną? Prosiłbym. On zora znów.
Ja pier...
On tak będzie, ja te... Gówno Horus, nie wiem, powinien to usunąć z tej gry. Ej, my jesteśmy jakimiś no-handami. No możesz go nie bić ze mną! Ta, żyj to śmieciu. Mógłbyś go nie bić ze mną?
No nie biję go!
Ale go słabo. Czemu on nie obiegnie? Tylko tepa się tymi horusami pedalskimi. Co on jest, na jakichś cheatach? A myślałem, że go nie wytepę stąd. Kurna, wytepał go.
Byłem.
Jezus!
Spokojnie, on ma ich jeszcze tylko 21.
On bania już pada. Niechaj kolejnego.
Ja się staram tak, żeby on trochę...
Jest na dole, jest na dole.
Kurna, o, wytepał go chyba. Dalej, chyba za bazę, za działkę, a nie. Brat myślał. Za działkę go wytepuję. A tutaj nie ma, nie jest za naszą działką. Dobra, on deda. Skończą ci się te chorusy, śmieciu. Nie, jak mu się skończą te chorusy, to od razu w kobłębę, od razu, tak w sekunda. O, w końcu jak oksy. Kurna. O, do kobłęba ideolo! Ty już tutaj jest, nie ma tego, naszej... Skoczył gdzieś. A my...
7.
6. No dobra, GG. Ja go biję! Ja go biję!
Ale ja go nawet nie biję, chłopie. Nie no, to jest taki bocik.
Bez to jest no hand. On sam wchodzi do kobłębów. On sam wchodzi do kobłębów, to jest jakiś no hand jest! Axolotla postawił, nie, niezły typ.
Ostatni.
No weź już zjedz go, Jezus Maria, nic ci to nie da tak siak. O! Może fajny meczek miał. I coś wyrzucił. No nie mogę go hitać. O, diakset! Dobra, buduj mi kratkę. Ale nie bij mnie może, nie?
No i tak szybko tutaj nie wytrwa długo.
I czuję się trochę jak na anarchii, na boksie.
Ja też. Pokrytowałbym sobie go. Czekaj, zabuduj mi go jakoś tak, żebym mógł go...
Jest w miarę git.
O, idealnie, idealnie. Ja umiem, akurat takie kratki umiem.
Masz.
Ja tyle grałem na anarchii na boksie.
<clears throat>
Jest coś na streamie?
Nie, właśnie przed chwilą sprawdzałem.
To weź go reklamuj, jak ja biję tego śmiecia. Nie, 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 zakop, zakop, zakop! Debilu, debilu!
Ale właśnie lepiej dla ciebie, bo go wtedy możesz startować lepiej tak.
Ja go tak właśnie non stop krytowałem!
A. Drzwi. Aha, bo to jest jeszcze na naszej działce, chłopie.
No właśnie. Tak szczerze, ten typek był takim no-handem.
No. Tepnął się w nethersecie, a i tak jest takim no-handem. Refire.
Ty, miecz mi już trochę pada. Dobra, Jezus Maria. Kilo w gówno, miecz, gówno, nie, gówno miał tak szczerze itemy.
<clears throat> Ja nawet tam nie podchodzę.
Nie, nie miał nic. Nic nie miał kompletnie.
Dobra, to idę.
Ja też. Tylko sobie usuwam tej temy.
Boże, jak ja wreszcie zobaczyłem, że mu się skończyły te chorusy, no to ja już go tylko w te łeby chciałem walić, nie?
No dosłownie, nie wiem. Gratki, wygrałeś 100 PS za zabicie mnie, gościu mi napisał, on jest jakiś odklejony.
Jest jakiś odklejony, ja upiszę. Co to jest jakiś debil?
Napisz mu, wyślij PayPalem.
XD. R. R wyślij P A Y P M. Słuchamy muzy od nowa. Ok podaj.
Jak wyślę...
Ok podaj, ty! Nie. Albo PSC.
Ale widziałeś, jak ja fajnie daję w łeby?
No dobrze, dawałeś. R P S C. Dobra. Dawaj, piszemy dalej.
To... I ty... Taka. Ej, bo z tej kratki jeszcze nikt nie wyszedł żywy.
No dosłownie. Dobra kratka. Znaczy bardziej nie uciekł, bo wyszli to wyszli, ale nie uciekł.
Dobry... No jakby nie wyszedł żywy.
Mm.
Ale to nie jest kratka, to jest dobre duo.
No. Ogarniający, nie? To jest jakieś debile, co nie ogarniają gry. Nie?
A ten no hunt, co tutaj przed chwilą był.
Dosłownie! Ja nie wiem, on mógł się wykopać dawno, a nie, on wiedział, że się nie wykopie, bo on miał kilo w piątkę.
Aha. <clears throat> Mam już...
Tepa, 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 tepa! Działa, że mam streama, to działa. Dostał? Co się dzieje? Jak oni to robią?
No mówię ci, ta perełka jest zbyt OP.
No właśnie to nie jest OP, tylko... Jeszcze mam kordy, dzięki. Ale ci te typy są jakieś odklejone, przecież mnie to gówno interesuje, jest mój home! Co oni mi zrobią tutaj niby, nie?
No właśnie, wystarczy.
Było what the fuck?
Wiesz.
Tepają, żeby sobie zabrać kordy. Daj siłki. Do mnie najwięcej osób tepa.
Nie mam w ogóle siłek.
Skopiowałem sobie jedną.
Nie no, typie jest 60 osób, ja nie wiem, jak do mnie nie tepają.
Tepa się do mnie. Michałek.
Mogę wchodzić?
Nie.
Dobra, ty. No, nie tepnął się.
Pewnie tak.
Nie tepnął się. O!
Albo...
On nie ma itemów, nawet bez sensu, ale on ma tak tego gówna, on ma tak tego gówna.
Zabij go.
Horusowego. Zabuduj mnie, żeby tepał we mnie. No Horusy, nie wiem, dobra, kolega go tepnął, jak nic.
Nie, nie, nie Horus, nie Horus. Kolega.
No, nie wiem, denerwuje mnie to, ciebie też to denerwuje?
Tak. To już jest gorsze niż to Horusy, nie?
No. Nie no, włączam streama, bo nie wiem.
<clears throat> Nie.